Hej, witajcie, z tej strony gilathiss, dzisiaj jako Stickman. Będziemy strzelać do innych Stickmanów, ale oczywiście w innej wersji gry, w którą już graliśmy. W sensie graliśmy w podobną, ale ta jest inna. Podobno lepsza. Czy tak jest? Nie wiem. Z tego, co na początku sobie zobaczyłem, jest masa różnych hełmów, skinów i tak dalej. Jak widzicie, możemy je sobie kupować. O, Samuraj hełm, chciałem powiedzieć, że Hokage, ale jednak nie. I one dają nam różnego rodzaju boosty od normalnych jakichś tam, albo jest Darth Vader, sto pięćdziesiąt zdrowia, pięć jakiegoś tam, pięć ochrony, regeneracja, wampiryzm, jakieś cuda po prostu. Albo wybieramy sobie łuk. Mamy też ich naprawdę, naprawdę sporo. Na przykład spartański łuk. Nawet nie chcę mi się czytać tego opisu, bo jest za dużo. Ale na początku ciśniemy oczywiście na podstawowym łuku. Klikamy, żeby zaczynamy. Fala pierwsza. O kurde. O, dostał! U, nie byłem... Jestem... O! Trafiłem, jestem w szoku. Nie spodziewałem się. O, i tu są w ogóle jakieś fale. I tutaj jest... O! To jest trochę inaczej względem tego... O! W głowę dostał! To jest trochę inaczej względem poprzedniego, bo tam po prostu walczyliśmy sobie, a tutaj widzę, przechodzimy na falę kolejną. Dostaliśmy dwadzieścia pięć. Bardzo fajnie, dziękuję w takim razie. O! Pach, ciach, proszę bardzo. A co to jest na górze? Halo, ja bym chciał to zdobyć. Dobra. O, to jest jakaś tarcza! Uuu, dobra, zbieramy teraz... Ała, nie strzelaj we mnie, ja bym chciał to zebrać. Dobra, mam strzały razy... <gasps> O, dobra, strzały razy trzy. O. A, to już na stałe to zbieram? Czy tylko na tą obecną falę? No dobra, zobaczmy w takim razie. Dostaliśmy kolejne plus trzydzieści. O, to ja to zbieram do końca. Pff, przecież ze strzałami razy trzy to ja mogę tutaj niszczyć wszystko. Nie, no ja jestem w stanie wszystkich to załatwić na hita w tym momencie. O, dobra, może nie na hita. O, o, dostał. O, skończyło się. Ha. O, ale pięknie. cztery na cztery. Kolejna fala załatwiona. trzydzieści sześć. Jeszcze jakieś bonusy nam się tu zbierają. Bardzo fajnie. Zobaczmy. O kurde, teraz dwóch przeciwników. O, <laughs> nie wiedziałem, że takie spowolnienia są w ogóle. O, tuż nad głową mu przyleciało. Trochę niżej. O, dostał w nogę, nieważne, może być. O, co to jest? O, wow, coś mi tu lepszyło. <gasps> Mam chyba najlepszy... No i ten z tyłu mnie trafił. Dostałem chyba spartański łuk na moment. To jest sto golda w ogóle mógłbym wydać. Zacznij ponownie albo menu. Dobra, wchodzimy do menu i mamy hełmy, tak? I one, aha, kosztują trzysta pięćdziesiąt, czterysta, dobra, a łuk drugi kosztuje czterysta. Dobra, obejrzyjmy reklamę. Dobra, i za obejrzenie reklamy dostaliśmy czterysta, czyli teraz moglibyśmy sobie kupić taki spartański hełm i mieć czterdzieści zdrowia więcej. Albo titanium, o, on też jest fajny. A ile on kosztuje? trzysta pięćdziesiąt, czterysta. No to ten byłby fajniejszy, szczerze mówiąc. To tego kupimy. Nice!
Pięknie. Dobra, mamy założony. Jak jeśli chodzi o łuk? Łuk kosztuje czterysta, a kolejny osiemset. A kolejny już tysiąc. Dobra, myślę, że na tego osiemset możemy nazbierać. Dobra, mamy tysiaczka, więc nazbierajmy. E, chodźmy kupić, może od razu tego kupimy. Blazing Hurricane. Niech będzie. Wygląda kozacko. Postaramy się odblokować dzisiaj totalnie wszystko, co się tylko da, więc zobaczymy, co to jeszcze jest w ogóle. O kurde, to są umiejętności jakieś. Spart- e, aha, że nie stać mnie. Darth Vader Helmet. Potrzebujemy... A, mamy zero. Okej, bo to są specjalne itemy. Dobra, rozumiem wszystko. Czy my zaczynamy teraz od początku? Click to start, start playing. Aha, lecimy, kontynuujemy po prostu. O, nie trafiłem w jednego, ale trafiłem w drugiego. Uuu, a tamten się spali? Tamten się chyba spali, nie? Ta, spalił się sam. <laughs> Ha, ciach. O, o, tarczę miałem. Dobra, ty się spalisz, to się skupimy na tym na górze. O, tamten też się spali. Nie robimy nic. Zanim zdążę strzelić, to będzie po nim. Ha! Ciach, proszę bardzo. Zdążę drugi raz. O, odbiłem! O, trochę za wysoko. O kurczę. Muszę uważać. A, to koniec. <laughs> Nie spodziewałem się. Dobra, lecimy. Kolejna fala. Poproszę to. O kurde, mam jakiegoś bossa. Ale dostał w łeb. Do widzenia. Nie ma go. To już. Zdobywamy nagrodę. Uuu, możemy zakręcić i dostać coś. Niech będzie. Trrr, ty, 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 ty. Nie wiem, co są te niebieskie takie, powiedzmy, ale się pewnie dowiemy. Łuk. Łuk. O, łuk dostaliśmy. Wracamy do menu. Który to łuk? Blazing Hurricane, Ice Storm, Thunder, Duplicate, Devour, Magnetic Cover. O kurde. Ten w ogóle Duplicate wygląda fajnie, jakby duplikował te strzały. Ale dobra, no niech będzie, lećmy. Powinna być chyba piąta, nie? Szósta już jest, przepraszam. O. O. A, czyli on będzie zaginał trochę. <laughs> W głowę go trochę. <laughs> On jest śmieszny, bo oni nie są w stanie mi nic zrobić tak naprawdę w tym momencie. Dobra, strzelamy sobie w tego kolesia. No, on nie jest w stanie we mnie trafić w ogóle. Co prawda ja nie robię mu jakichś nie wiadomo jak kos- kosmicznych obrażeń, ale to jest kolejna kwestia. Dobra, ten tu na dole to nie jest problem. Ała, trafił mnie przez przypadek. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, tego jeszcze załatwiamy. Jeszcze raz go strzelę i po nim. Do widzenia, przykleiło mu się do twarzy. Dobra, jakaś tu jest kostka jeszcze w ogóle. A, traf po prostu przeciwnika w głowę pięć razy, to też spoko. No dobra, to kontynuujemy w takim razie. Siódma fala. E, czemu tu lecą jakieś...
Aha, ja muszę to odbić. Czyli są też fale na obronę. Aha, w ten sposób. Dobra, nie jestem najlepszy w odbijaniu strzał, ok? Jestem lepszy w strzelaniu we wrogów. Chociaż dziwne, że moja moc akurat w tym przypadku nie działa. Czy ja muszę odbić jedenaście tylko? Dobra, tutaj cyk. O! Zrobiłem to. Czy bonus już w tym momencie się liczy? Tak jest. O kurde. Czyli są różne nagrody. A jest pięćdziesiąt pod tym, dobra. Wydaje mi się, że ten. Nie! <laughs> Jednak źle. <laughs> Dobra. Bam! O kurde. Bam! <laughs> Te strzały w ogóle jak lecą. O co jest? Dobra, ty ściągaj bardziej strzały. A jak mam w tamtego strzelić teraz? Przecież to jest nie, niewykonalne. Muszę najpierw tego jednego zestrzelić, żeby dopiero tego drugiego móc zestrzelić. Damn, damn. Kurde, co jest? <gasps> Razy trzy. O tak! <laughs> Trzy magnesowe! <laughs> Kozackie. Trzy mag... A, jeszcze w tego z tyłu strzeliło! <laughs> Piękne. O, w stopę dostał tylko. Uff, ja też prawie dostałem. Jest! Zrobione, pięknie. Dalej poprosimy. Dopóki nam idzie, to nam idzie. O! Double kill! Ała. Okej. <laughs> Okay. Ała, w stopę dostałem przez niego. Ty gałganie jeden. Najgorszy. Muszę wam robić pola, żeby po prostu tutaj was jakoś odbijało. O kurde, teraz może być... Wow! Prawie... Nie! O, ale odbiłem. Dobra, dobrze jest. Teraz tego z tyłu, nice. Teraz w ciebie. W ten znak zapytania bym chętnie strzelił. Co on daje? Ło, jakiś inny łuk. Damn! Bum! O, dostałem w głowę! Nieładnie. O, on też dostał. A, trucizna! Dobra! Nice! Lecimy z kolejnym. Fala numer... O kurde, mamy bossa. Mamy bossa Barbarossa, który strzelać nie potrafi. Tere, tere, tere. I rozwalony boss. Hen. <laughs> Dostał krocze. Na sam koniec. Dobra, nasz bonus poproszę. Nasz bonus. Damn. I co dalej? O, skrzynka. Wybieramy środkową. Mhm. Oczywiście, nie było szczęścia. Dobra, wróćmy do menu i zobaczmy, co mamy tutaj. Jeśli chodzi oczywiście o hełmy, są najróżniejsze. tysiąc trzysta, tysiąc osiemset. Jaki jest najdroższy hełm? Możemy go zdobyć?
A, bo on jest tutaj za te spartańskie. Dobra, czyli fizycznie nie możemy go zdobyć, tylko za te specjalne. A jaki będzie ten? Ten też jest tutaj. Czyli realnie najlepszy jest Yakuza Headband, który daje nam plus sto Protection Armor. Dobra, za ile? Za pięć tysięcy. To dużo reklam do obejrzenia. A najlepszy łuk, taki realnie do zdobycia dla nas w tym momencie. Ten nie, ten nie, tu jest ten. Też za pięć tysięcy. Vortex of Arrows. Dobra, odblokowujemy je. Ja się poświęcę i obejrzę te reklamy. Dobra, moi drodzy, za to łapka w górę się jak najbardziej, myślę, należy. dziesięć tysięcy mamy, więc specjalnie dla was bierzemy najlepszy łuk, który możemy. Oczywiście jeśli chodzi o te, które są za pieniądze, a nie w sensie za walutę, którą możemy łatwo zdobyć w miarę, a nie za walutę, która jest cięższa, więc Yakuza Headband ciśniemy. Proszę bardzo. Jest zrobiony, ciśniemy dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fala jedenasta, zaczynamy. O kurde, tu już jakiś sensowniejszy boss. Dobra, czyli to jest łuk podpalający stricte. Bam. O! U, odbiliśmy to. Bam. On chyba też ma ten sam łuk. Albo gorszy. O, to będziemy na samych bossów. Czemu teraz mamy inny łuk? Halo? To, to, mo, a może tu się na różne łuki strzela po prostu. Dobra, czyli te łuki mi się zmieniają. Patrzcie, i znowu mam z powrotem taki jaki... O. Ła, dostałem mocno. O kurde. O, odbicie. <gasps> Potrójne. Potrójne kozak. Biorę. O, leżysz. O, prawie leżysz. Dobra, spalisz się. <laughs> Hehe, nie muszę strzelać. Ja się też palę, niestety. Dobra, ten bosik leci łatwo. Jest leczenie. Bardzo fajnie. Uuu, zamroził mnie. Dobra, potrzebujemy wziąć tarczę. Nice. Zdjęty. Zostało dwóch. U, tu już gorzej. Dostał w głowę. Uuu, odbitet. Bam. Kurde, jakoś mi tak podnosi tą... Uff, odbiłem tą strzałę, ale nie całą. O, odbił, on też ma... O, odbiłem. Dobra, teraz już... O kurde, ile on ma tego armoru. Dobra, już nie będzie ci tak łatwo strzelić. O, akurat się tak odbiło, że w moją głowę. Dobra, dostajesz, dostajesz mocno. O kurde, on jest, on jest mega problematycznym przeciwnikiem. Dobra, ostatni. Kto to? Naruto? Naruto Uzumaki! O kurde. O, nie! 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 Tak mało! Dobra, bierzemy to. Zostaje ostatnie. Dobra, ty giniesz już tak naprawdę w tym momencie, więc... Dobra. Prrr, Jezus, brakło jednego strzału. Jednego strzału. Dobra. Czyli tak naprawdę to mamy różne efekty na tym łuku. Co też w sumie może być spoko. Nie wiem, czy to najlepsze możliwe rozwiązanie. O! <laughs> Trafiłem tego z tyłu. <laughs> Dzięki, gro. Dobra, tych trzeba bardziej w nogi, rozumiem już wszystko, jak to działa.
O, tamten z tyłu już nie dostanie tak łatwo. O, dobra, nie trafiłem w to, ale trafiłem w tamto. Eee, ochronka. Dobra, bardzo fajnie. Potrójne strzały. Ten z tyłu nie dostał nic. <laughs> I ten... A, myślę, że jeszcze ten z tyłu dostanie bardzo ładnie. Nie dostał niestety. Pyk, tego możemy łatwo się pozbyć. Teraz ten z tyłu dostaje... O! Czółko. O, jakiś prąd tu poleciał. O, on jest dosyć silny, muszę przyznać. Tutaj ten podpalający będzie w stanie tu sporo zmienić. Dobra, i git, zrobieni. Uff, długo, długo, naprawdę długo, jeśli chodzi o to. Kolejna, która to fala, dwudziesta trzecia jakoś. No dostał w stopę, totalnie nie taki był plan, ale okej. Naruto Uzumaki! O kurde, dostał tam od kogoś. Dobra, tarcza. No kurczę, nie trafiłem. Tarcza, git. Tutaj kogoś strzelimy, niech się podpala. Ten tu leży. Strzelamy w kolejnego. Pyk, dostał w głowę. Nie może, musi dostać w klatę, w klatę musi. Dobra, bierzemy razy trzy. Kozak. Bardzo przyjemnie. Cyk. Pięknie. O kurde, roz... <laughs> Czy oni w swojego strzelili? Czy mi się wydawało w tym momencie? Dobrze, jest gites, jest gites. Tego ściągniemy, nie ściągniemy. To tego próbujemy. Co zrobiłem? Tarczę zebrałem, kozak. Ten na dole w ogóle nie strzela. O dobra, strzela. Jak on już zacznie strzelać, to będzie problematyczniej. O kurde, nie trafiam. Dobra, tego w, do w dole. W kolano. Mhm. <laughs> Oni to sami się w ogóle wykończają, o co tu chodzi? <laughs> No nie, co jest? O, dobra, zdjęta głowa. Nice. Teraz już leży. I teraz ostatni. Do widzenia. O, jeszcze nie! O, nie trafiłem. Ha! No co jest? Minimalnie niżej? Dobra, minimalnie niżej. Nice, udało się. Uff, na szczęście. Dobra, jest. Proszę bardzo, akumulacja. Zebrana, cyk, bieram, bierzemy nagrodę. Dobra, kręcimy. Tyryry. I pięćdziesiąt, możemy kliknąć od razu. Dobra, nice. To jest jakby bardzo spoko. Co teraz? O kurde. Co jest? Co to za owoce w ogóle? Co to za owoce? Co, co to ma być? A muszę trafić w dziesięć owoców. A jak trafię w minę, to jak to wygląda? Nie trafiam. Nie trafiam. Nie trafiam, jestem jakiś najgorszy totalnie. Nie no, ja nie jestem... <laughs> Ja nie rozumiem, o co chodzi. A jak w bombę trafię, to co się dzieje, jak w bombę trafię? Nie no, za późno, za późno. Niżej. Nic nie trafiam! Come on, co jest nie tak? Co będzie z bombą? Dobra, musimy się teraz skupić, jak bomba będzie leciała. Za wolno leci, lecą te strzały. Dobra. Nie zdążę tak. Jest gruszka.
Co robi bomba? Aha, zadaje mi obrażenia. No to nie chcemy w bombę strzelać, ewidentnie. Dobra, jest kolejne. Eee, pyk, dobra, trochę w dół. Pyk, dobra. Nice! Ach, nie trafiło. Ach! Banan, trochę w dół. Nice. Banan, trochę w dół. Nie trafiłem. Eee, trochę w dół. Jest! I trochę w dół. Nice! Zrobione. Uh! Oh, czyli są różne rzeczy do robienia. Witam strażaków. O kurde. O kurcze. Czemu wy macie jakieś trzydzieste poziomy? Co tu się dzieje? Ja mam tylko drugi. Dobra, muszę jakieś tu odbicie sobie złapać, bo wy tu próbujecie na mnie... O, dobra, teraz już dostaniesz w głowę, będzie łatwiej. Dobra, kozak. A czemu nie ma strzałów potrójnych? Halo? O nie. No nie. No nie, on ma więcej tych magnesów. <laughs> Nie, co jest? Gro! Ale chwila, mogę to wykorzystywać, jak już widzę... O, dobra, on teraz też będzie źle strzelał. Ale on ma więcej tych strzał. Dobra, pierwszy byłem. Naprawdę, na styk, na styk, ale to zrobiłem. Mhm, dobra. Naruto Bububaki. Naruto Bububaki leży pierwszy. O! Kurde, chcę to... Chcę ten upgrade wziąć. Nie wiem, co tutaj jeszcze mówiąc. O kurczę, no, come on! Dobra, tego na przykład. Uuu! Ej, ten łuk jest kozacki! Ej, ten łuk jest naprawdę kozacki. Chwila, ja chcę zebrać tamten... Nie chcę tego zebrać. To chciałem zebrać, potrójne. Dobra, git. Teraz tu w dół, fajnie. Tego ściągamy. Teraz ściągamy tego na dole jakkolwiek. Bierzemy leczenie. Nie możemy wziąć leczenia, więc weźmiemy to leczenie. Fajnie. Kolejne jakieś leczenie. Teraz weźmiemy sobie tarczę. O, yy, tutaj yy, wspaniały gościu. O! A, jeszcze z tyłu dostał, pięknie. Ciach. Dobra, ten tu trafia. Tamtego najpierw dobijmy. Teraz ten tutaj. Dwa. Trzy. Teraz tu. Cyk. O, nie trafiłem. Mocniej trzeba naciągnąć. Jest git! Git! Proszę! Pięknie. No, w głowę trafiam czasami. O, dziękuję. Tarcza będzie przydatna w sumie. O, no super, no akurat taka tarcza nie... O, pięknie! Jeden strzał, jeden kill. O, tu za mocno. Mocno ewidentnie. Za nisko. Uuu, dostał! Ja też dostanę, jednak nie. On dostał. Ja prawie. Za wysoko. Trochę niżej. Uuu, odbitet. A, <laughs> nie! Czy on zginie? <laughs> Jest! Jeszcze w nogę dostał, kozak. <laughs> Pięknie. Dobra, zrobione nasze zadanie. Wspaniałe, znowu mamy trzy. O Boże, znowu to. Tylko siedemdziesiąt pięć! Jak to tak?
Wydaje mi się, że tu. Nie! <laughs> O nie, najgorzej, wydaje mi się, że najlepiej to jest w ogóle nie patrzeć, tylko strzelać. Także moi drodzy, tak wygląda ta gierka. Nie wiem, jak to zdobywać, szczerze mówiąc, dalej. A tu jest napisane Win battles and earn caps. Players who take the top ten in the daily. A, dobra, dostaniemy tokeny, kiedy robimy top dziesięć dziennie. Także, grę oczywiście znajdziecie w opisie. Póki co ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Póki co również trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. No i cześć!